W Starogardzie Gdańskim są jeszcze znaki drogowe, których istnienie jest zbędne, a nawet niezrozumiałe. Stąd też Urząd Miasta wprowadza program racjonalizacji znaków drogowych.
Usuwamy zbędne znaki, bądź też nieaktualne, niektóre znaki ostrzegawcze, czyli tak jak na przykład na ulicy Hallera, znaki informujące o sygnalizacji świetlnej są niestety, no, nie są w tej chwili potrzebne, dlatego że jadąc od ulicy Hallera, od ronda, kierowcy widzą, że jest ta sygnalizacja. Niektóre na przykład znaki o zakazach zatrzymywania, czyli za przejściem dla pieszych, gdzie z ogólnych zasad kodeksu drogowego wynika, że 10 metrów przed i za przejściem nie wolno, zabrania się zatrzymywania pojazdów. Także również takie znaki będą likwidowane. No, staramy się, żeby ograniczyć te znaki, żeby było ich jak najmniej, żeby kierowcy sami również wykorzystywali ogólne zasady przepisy ruchu drogowego i pozostawiali pojazdy tam, gdzie jest to możliwe.
Program ten ma ułatwić życie kierowcom chcącym na przykład zaparkować samochód w miejscach, gdzie dotychczas było to niemożliwe ze względu na ograniczające parkowanie znaki.
Umożliwimy też w niektórych miejscach, tam gdzie będzie możliwość dopuszczenia parkowania pojazdów, zostaną zniesione zakazy zatrzymywania i na ogólnych zasadach, tam gdzie na przykład na chodnikach jest pozostawione będzie więcej niż półtora metra szerokości, pojazdy będą mogły zaparkować w tych miejscach.